Dzień dobry. Jak zapewne wiecie, wolę nagrywać odcinek po tym, jak jakiś transfer już się dokona, żeby nie powtarzać raz za razem prawdopodobnie, prawdopodobnie, jeśli nic się nie wysypie i tak dalej. Natomiast czasem zdarzają się takie sytuacje, zwłaszcza wtedy, kiedy rusza sezon, kiedy jest natłok pracy, że trzeba gdzieś się wkleić po prostu pomiędzy transmisjami, żeby jakiś odcinek nagrać. A podejrzewam, że ten transfer może zostać dopięty lada chwila. To znaczy w tym momencie mamy piątek, godzinę 13:01. W tym momencie jeszcze przeprowadzka Julesa Koundé z Sewilli do Chelsea oficjalnie nie została ogłoszona, natomiast jak twierdzą ci najlepiej zorientowani dziennikarze, między innymi Fabrizio Romano, absolutny autorytet w kwestii transferów, ale także dziennikarze lokalni, czy to w Andaluzji, czy na Wyspach Brytyjskich, ten transfer raczej jest kwestią czasu. Jak wygląda w tym momencie sytuacja? Prawdopodobnie wygląda tak, że Chelsea proponuje 30 kilka milionów euro plus Kurta Zoumę. Trwają oczywiście pewne pertraktacje pomiędzy Sevillą a Chelsea. Wcześniej proponowany był rzekomo także Emerson. Jeśli chodzi o Julesa Koundé, jego klauzula wynosi w tym momencie 80 milionów euro. Wcześniej mówiło się o tym, że Sewilli zależałoby na sprzedaniu tego piłkarza za około 65 milionów. To znaczy, gdyby w tym oknie transferowym wpłynęła taka oferta, to prawdopodobnie Monchi i Pepe Castro taką propozycję by przyjęli. Natomiast oni mogą działać spokojnie, ponieważ Koundé ma jeszcze kontrakt do 2024 roku i potem jak udało się spieniężyć Briana Hilla, sprzedając go do Tottenhamu i pozyskać Erika Lamele, Monchi po prostu może sobie działać spokojnie, może stawiać wymagania, ponieważ on te limity finansowe już ma ogarnięte i nie musi się martwić o swoją przyszłość, tak przykładowo jak Joan Laporta. Sevilla interesowała się tak swoją drogą, taka ciekawostka, Kurtem Zoumą już w 2017 roku, ponieważ wiadomo, że dyrektor sportowy tego klubu, czyli Sevilli, Monchi, jest człowiekiem, który ma fenomenalne rozeznanie, jeśli chodzi o rynek francuski i zresztą z tego rynku wyciągnął właśnie oglądanego w tym momencie Julesa Koundé. I od razu pojawia się pytanie, jakim piłkarzem jest Koundé, niezależnie od tego, czy trafi teraz do Chelsea, czy na przykład przeniesie się do innego klubu. Mówiło się o zainteresowaniu Arsenalu, mówiło się o zainteresowaniu Tottenhamu. Podobno Koundé nie był za bardzo zainteresowany przeprowadzką akurat do zespołu Nuno Espirito Santo, ze względu na to, że Tottenham nie gra w Champions League, a jemu zależy w tym momencie na tym, żeby występować w klubie absolutnie elitarnym. Przed rokiem zgłaszał się Manchester City, do Koundé dzwonił także Pep Guardiola, natomiast wtedy Sevilla nie była zainteresowana sprzedażą tego zawodnika i też trudno się dziwić, ponieważ celem Sewilli z sezonu na sezon jest zmniejszanie dystansu do pierwszej trójki, celem jest 80 punktów przykładowo i generalnie walka o coraz wyższe cele także w Champions League. Jeśli chodzi o samego Julesa Koundé, ten piłkarz trafiał do Sewilli jako potencjalnie najdroższy zawodnik w historii tego klubu. To znaczy w momencie, kiedy Sevilla go ściągała, media przedstawiały go właśnie jako najdroższego zawodnika kupionego kiedykolwiek właśnie w Sewilli przez Monchiego. Natomiast Monchi powiedział, że on może stać się najdroższym piłkarzem, jeśli wypełnione zostaną wszelkie bonusy. W każdym razie Jules Koundé Kosztował około 25 milionów euro. I wtedy Monchi powiedział też takie zdanie: spośród wszystkich zawodników, których teraz ściągnęliśmy, a tych piłkarzy było naprawdę bardzo wielu, bo wtedy mieliśmy do czynienia z rewolucją na Estadio Sanchez Pizjuán, najmniej wątpliwości mam co do Koundé. I to nie sprawdziło się w pierwszych meczach młodego francuskiego obrońcy. To znaczy w pierwszych meczach Koundé popełniał sporo błędów, czasami zachowywał się po prostu na boisku irracjonalnie, jak junior, którego albo przytłaczała presja, albo cokolwiek innego. W każdym razie nie mógł się ogarnąć, a od samego początku na taką skałę, na taką opokę w defensywie wyrósł inny środkowy obrońca ściągnięty z Ligi Francuskiej, Brazylijczyk Diego Carlos z Nantes. Natomiast z biegiem czasu okazało się, że Koundé rozwijał się, że Koundé wyglądał na boisku coraz lepiej i że pod pewnymi względami stał się piłkarzem naprawdę świetnym. Koundé dzisiaj jest obrońcą dość kompletnym, to znaczy jest szybki, jest dobry z piłką przy nodze, jest bardzo skuteczny w powietrzu, natomiast ma jeden mankament, czyli wzrost. To nie jest skała. Wiadomo, że klubom Premier League teoretycznie w idealnym świecie zależałoby na tym, żeby każdy środkowy obrońca tam miał 1,93 m powiedzmy, żeby przy tym był zwrotny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast Koundé odbija piłeczkę, mówiąc o tym, że Fabio Cannavaro zdobył złotą piłkę. To jest zawsze taki argument, z którego korzystają niscy środkowi obrońcy. Natomiast Koundé przede wszystkim zwraca uwagę też na inną rzecz. Nie należy patrzeć na wzrost piłkarza, analizując to, jak ten zawodnik gra w powietrzu. I kiedyś Koundé powiedział, że zauważył taką rzecz, taką tendencję w lidze hiszpańskiej, że on zalicza mnóstwo pojedynków powietrznych, ponieważ trenerzy drużyn przeciwnych wybierają sobie właśnie jako cel na mecz Koundé i zagrywają przykładowo dośrodkowania czy dłuższe podania na piłkarzy, którzy mają rywalizować w powietrzu z Koundé. Jakby ci trenerzy od początku doskonale wiedzieli, że niski obrońca nie ma szans w powietrzu. Tymczasem okazało się, że Koundé w powietrzu jest bardzo dobry, ponieważ ma świetny timing, ponieważ świetnie czyta grę i ponieważ świetnie wyskakuje. I często właśnie w kontekście tego piłkarza podkreśla się jedną rzecz: intuicja. Co możemy rozumieć jako intuicja? Po prostu przewidywanie wydarzeń na boisku. I moje odczucie, patrząc na grę Koundé, jest przede wszystkim takie, że tę intuicję widać w jednym fragmencie jego gry. To jest taka rzecz, na którą dość rzadko zwraca się uwagę, natomiast ja to już wyłapałem wielokrotnie komentując i oglądając mecze Sewilli. Często zdarzają się takie sytuacje przykładowo, że leci jakieś dośrodkowanie w pole karne Sewilli, bramkarz gdzieś tam zostanie złapany na wykroku, czy źle wyjdzie do dośrodkowania, przeciwnik oddaje strzał na pustą bramkę. Kto znajduje się w tej pustej bramce? Koundé. Ja nie jestem w stanie przeliczyć, ile punktów on uratował Los Nervionenses takimi interwencjami, natomiast to jest taki obrońca, który po prostu z tym mi się kojarzy. A pozostałe kwestie? Raczej gra krótkim podaniem prędzej niż długim. Taki cross w stylu Sergio Ramosa to nie jest absolutnie markowe zagranie Julesa Koundé, natomiast on ma obsesję na punkcie rozwijania się. O tym mówił Sergi Palencia, jego kolega z Girondins Bordeaux, że kiedy Koundé występował jeszcze w Bordeaux, to miał absolutną obsesję na punkcie wyprowadzenia piłki i dzisiaj ten piłkarz raczej gra krótkim podaniem, natomiast on nie boi się wyprowadzić piłki rajdem, podciągnięciem kilkunastu czy kilkudziesięciu nawet metrów, to pamiętają zwłaszcza kibice Barcelony, kiedy zachował się no niemal jak Diego Armando Maradona. Oczywiście tutaj zdecydowanie przesadzam właśnie Jules Koundé, natomiast on nie boi się tej piłki wyprowadzać. On miał też taki komfort wyprowadzenia tej piłki w Sewilli, dlatego że Tam udało się stworzyć taki trójkąt bezpieczeństwa, ktoś to tak jakiś czas temu określił, to znaczy Diego Carlos, czyli ten człowiek, który idealnie uzupełnia Kounde, no bo to jest kawał chłopa, niesamowicie silny, przede wszystkim i fenomenalnie przygotowany fizycznie środkowy obrońca, a obok Kounde, który lepiej gra piłką, przed nimi jeszcze grał doświadczony Brazylijczyk, były zawodnik Manchesteru City, ponad 30-letni już Fernando wyciągnięty z Galatasaray. I często przykładowo, jeśli ktokolwiek brał się za wyprowadzenie piłki, no to Fernando od razu ubezpieczał tę strefę, więc tam naprawdę Julen Lopetegui, przepraszam, fenomenalnie zorganizował porozumienie po prostu w tej defensywie. Też jeśli chodzi o doskok do przeciwnika, jeśli chodzi o pressing, trudno cokolwiek zarzucić Kounde. Oczywiście zdarzają mu się jeszcze błędy, bo to jest bardzo młody obrońca, natomiast skupia się na swoim rozwoju i przede wszystkim jest człowiekiem, który tak twardo stąpa po ziemi. Jakiś czas temu nagrywając jakiś odcinek albo o Sewilli, albo o przyszłych gwiazdach La Liga, bo tam Kounde i Briana Gila zresztą też umieściłem, przywoływałem słowa Igora Lewczuka, z którym miałem okazję rozmawiać, dzisiaj piłkarza z Znicza Pruszków, czyli tam pewnie kilka kilometrów stąd pewnie trening odbywa właśnie Igor Lewczuk. W każdym razie Lewczuk w Girondins Bordeaux grał właśnie z Kounde, wtedy kiedy Kounde wchodził do dorosłego zespołu. Ciekawostka była taka, że kiedy Kounde dostał szansę początkowo, on sam mówił swoim kolegom, że nie będzie klasowym stoperem, ponieważ jest za niski i nie będzie klasowym prawym obrońcą, ponieważ jest za słaby z piłką przy nodze. Dzisiaj to jest jeden z największych talentów, jeśli chodzi o obrońców młodego pokolenia, który może zagrać i na środku obrony, i na prawej obronie, bo to jest też atut właśnie tego zawodnika i z tego względu moim zdaniem Chelsea będzie go rozpatrywała jako idealnego następcę dla Cezara Azpilicuety, ponieważ Kounde może zagrać na tych dwóch pozycjach. Na wahadle raczej go nie widzę, trudno mi sobie go zwizualizować właśnie akurat na pozycji Carrilero, jak to się mówi w Hiszpanii, czyli właśnie na wahadle. Natomiast moim zdaniem facet ma też to, czego może oczekiwać Thomas Tuchel. W Sewilli grał praktycznie zawsze w dwójce stoperów, natomiast ma profil idealny, żeby grać jako półprawy stoper w trójce, czyli głowa do góry, wyprowadzenie piłki, dobra gra z piłką przy nodze, szybkość przede wszystkim wtedy, kiedy chcesz ubezpieczać po prostu to, co dzieje się za twoimi plecami i generalnie wszystko pod tym względem się zgadza. Dlatego ja też rozumiem, dlaczego Chelsea po prostu wzięła tego piłkarza na celownik. Julen Lopetegui, pytany o Julesa Koundé i o rozwój tego zawodnika, przyznał, że to jest piłkarz, który po prostu kocha swój zawód i dlatego tak szybko się rozwija. Natomiast trenerzy, którzy prowadzili tego zawodnika jeszcze w młodszych drużynach Girondins Bordeaux, często starali się tak tonować tę jego obsesję na punkcie rozwoju, mówiąc o tym, że no słuchaj chłopaku, będziesz miał w przyszłości problem, bo po prostu jesteś za niski, żeby być klasowym stoperem. Kounde przyznał, że w sumie oni mają rację, ale generalnie skupił się na tym rozwoju na tyle, że po prostu poszedł do przodu. Ten Sergi Palencia, o którym wcześniej mówiłem, to jest też człowiek, który chwalił właśnie Julesa Koundé między innymi za to, że spędzał bardzo dużo czasu na siłowni. To znaczy kolegom, którzy mieli do czynienia z Koundé w Girondins Bordeaux, Koundé zwyczajnie kojarzył się z profesjonalizmem i to jest też bardzo duży plus właśnie tego zawodnika. Zresztą w Sewilli też nie było żadnych afer związanych właśnie z tym piłkarzem, więc tutaj kibice Chelsea absolutnie nie powinni się obawiać.
A Kounde walczy też, mówi o tym wprost, ze stereotypem, że niski obrońca nie może zrobić kariery. To są jego słowa i trzeba powiedzieć, że ten stereotyp faktycznie w lidze hiszpańskiej udało mu się zerwać o tyle, że w Hiszpanii naprawdę dość rzadko toczyły się takie dyskusje pod tytułem a Sevilla ma za niskiego stopera. Ja myślę, że ten temat może wrócić w Premier League, że oczywiście jeśli przejdzie do Chelsea, że jeśli Kounde rozegra kilka słabszych spotkań w barwach The Blues, jeśli przegra jakiś kluczowy pojedynek powietrzny, to podejrzewam, że ci eksperci byli piłkarze po prostu wezmą go na celownik i zaczną zwracać na to uwagę. Natomiast przynajmniej w lidze hiszpańskiej, czyli mówię to z bólem serca, ale obiektywnie w słabszej lidze niż angielska, Kounde udało się ten mankament przykryć. Zapytacie pewnie, dlaczego Chelsea jest tak zdeterminowana, żeby wydać duże pieniądze akurat na środkowego obrońcę, skoro zwłaszcza w defensywie The Blues za kadencji Thomasa Tuchela wyglądali fenomenalnie. A to z tego względu, że kilku piłkarzom wygasają kontrakty, zwłaszcza właśnie w defensywie i zostaje im rok umowy. To po pierwsze. Po drugie, Thiago Silva, choć to świetny zawodnik, to jest piłkarzem wiekowym. Cesar Azpilicueta także już po 30 i trzeba myśleć o tym, co będzie za chwilę. Antonio Rüdiger chce przedłużyć kontrakt, a Andreasem Christensenem swoją drogą interesuje się Sevilla, natomiast nie chce mi się wierzyć, żeby Chelsea akurat włączyła w ten deal duńskiego środkowego obrońcę, który za kadencji Thomasa Tuchela wyglądał po prostu bardzo dobrze. W każdym razie, nawet jeśli jakiś zespół wygląda świetnie, zawsze warto go jakoś delikatnie odświeżyć, warto go wzmocnić, tym bardziej, że w tym momencie wydaje się, że mamy taką bessę na rynku, że ceny piłkarzy poleciały w dół i że da się takiego zawodnika, jak Jules Kounde stosunkowo tanio wyciągnąć, albo po prostu ze względu na warunki, jakie panują obecnie na rynku transferowym, można go wyciągnąć na takiej zasadzie, jak Tottenham wyjął Hilla, czyli kasa plus piłkarz. Takich transakcji będzie siłą rzeczy, po raz pierwszy, siłą rzeczy będzie w tym oknie coraz więcej, no bo kluby poza Premier League po prostu zwyczajnie nie mają kasy. Oczywiście sytuacja na świecie dotknęła wszystkie kluby, natomiast zwłaszcza w Hiszpanii widać nieprawdopodobny odpływ utalentowanych zawodników i to jest naprawdę bardzo przykre, bo ja osobiście czekam na jakieś ruchy transferowe właśnie w La Liga. Jakie postaci wymienia się w kontekście zastąpienia Julesa Kounde w Sewilli, między innymi Jeroma Boatenga, także Ozana Kabaka. Na razie ta linia obrony Sewilli wygląda dość przeciętnie. Zostaje co prawda Diego Carlos, natomiast Joris Gnagnon czy Karim Rekik to nie są piłkarze, którzy dają ci jakąkolwiek gwarancję spokoju, więc trzeba liczyć, że Monchi coś wyczaruje. Natomiast ostatnio już przywoływałem słowa dyrektora sportowego Sewilli, który powiedział wprost, że to jest okno naznaczone cierpliwością i kreatywnością. To znaczy najpierw trzeba poczekać, a później Monchi dopiero będzie wykazywał się swoją kreatywnością, a że jest prawdopodobnie najbardziej kreatywnym dyrektorem sportowym na świecie. Tutaj już widzę te komentarze kibiców Romy. To można spodziewać się, że za chwilkę wyciągnie po prostu taką perełkę jak ten chłopak za moimi plecami, czyli właśnie Jules Kounde. Jeśli Francuz trafi do Chelsea, wydaje mi się, że to będzie bardzo dobry ruch, że Chelsea ściągnie piłkarza przede wszystkim przyszłościowego, natomiast podejrzewam, biorąc pod uwagę, jak wyglądał jego początek w Sewilli, biorąc pod uwagę różnice pomiędzy ligami i chociażby to, jak hiszpańskie kluby radziły sobie w starciach z angielskimi drużynami w europejskich pucharach w ostatnim sezonie, że Kounde będzie potrzebował czasu i nie zdziwiłbym się, gdyby była taka sytuacja, że na początku nie będzie wielkiego zachwytu, jeśli już mam przedstawić moją opinię, natomiast w dłuższej perspektywie to jest transfer, który z pewnością się zamortyzuje i który spłaci się Chelsea, no bo nawet gdyby Kounde po prostu nie sprawdził się na Stamford Bridge, to za chwilkę będzie można go sprzedać przykładowo do Atletico czy do jakiegoś innego klubu. To, że Kounde decyduje się na Chelsea, być może w jakiś sposób też wynika z tego, że Real Madryt nie chce uzupełniać swojej defensywy, bo tego piłkarza też często i wielokrotnie wymieniano właśnie w kontekście królewskich, natomiast jest to taki moim zdaniem dobry, rozsądny ruch dla samego zawodnika, który i pasuje do Chelsea, i ze strony Chelsea ruch jest absolutnie zrozumiały. Szkoda tylko, że po prostu kolejny fajny zawodnik prawdopodobnie za moment opuści Primera División. Mamy godzinę 13:17, chyba w tym momencie Kounde jeszcze oficjalnie piłkarzem Chelsea nie jest, natomiast jeśli nie zostanie piłkarzem Chelsea, jeśli trafi do innego klubu, to mam nadzieję, że czegoś z tego materiału się dowiedzieliście, a ja powolutku będę musiał się pakować, bo jadę na mecze Ekstraklasy i właśnie też z tego względu chciałem nagrać ten odcinek. Teraz zapraszam do Canal Plus w weekend. Termalica Bruk-Bet Nieciecza, Wisła Kraków, Cracovia, Śląsk, Wrocław. Najbliższy weekend także zaproszę na Ekstraklasę, a już wkrótce będę zapraszał między innymi na mecze La Liga i pewnie też Premier League. Także bądźcie z nami w Canal Plus. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do następnego razu.